Cześć, witajcie. W dzisiejszym materiale zaprezentujemy Wam dość powszechny temat, a mianowicie drętwienie rąk.
Musimy pamiętać o tym, że drętwienie w obrębie rąk ma bardzo wiele przyczyn, takich jak cieśń kanału nadgarstka, zespół górnego otworu klatki piersiowej czy dyskopatia w obrębie kręgosłupa szyjnego.
Do przyczyn drętwienia rąk możemy zaliczyć na przykład nieprawidłowe ustawienie głowy przy komputerze, czy też ręki na myszce komputerowej, różnego rodzaju przeciążenie w obrębie górnych kończyn, szczególnie w sportach siłowych, czy też po urazach kompleksu szyjno-barkowego.
W dzisiejszym filmie zaprezentujemy opracowanie tak, kilku tak zwanych kluczowych miejsc dla drętwienia w obrębie rąk. Skupimy się na opracowaniu mięśni pochyłych i mięśnia piersiowego mniejszego, w obrębie których biegną nerw pośrodkowy, promieniowy i łokciowy. Następnie przejdziemy do przedramienia i opracowania mięśni zginaczy, pomiędzy którymi biegnie nerw pośrodkowy, odpowiedzialny za zespół cieśni kanału nadgarstka.
Po pracowaniu tych mięśni kolejnym etapem jest przejście do neuromobilizacji nerwu pośrodkowego, łokciowego czy promieniowego. Neuromobilizacja jest ćwiczeniem polegającym na poprawie elastyczności i ślizgu nerwu na całym jego przebiegu.
Także zachęcamy wszystkich do oglądania i oczywiście do zadawania pytań.
Zapraszamy.
Zapraszamy. Mięsień piersiowy mniejszy leży głęboko na przedniej części klatki, dlatego aby dostać się do niego, musimy przejść przez mięsień piersiowy większy. Do tego celu użyjemy piłeczki tenisowej. Ułóż piłeczkę pod obojczykiem, kierując się w stronę barku, a następnie ustaw się przodem do ściany. Ręka powinna być rozluźniona wzdłuż tułowia. Poszukaj w tym rejonie najbardziej bolesnego miejsca, a następnie dociśnij je, używając ciężaru ciała. Tą mobilizacją możemy sprowokować objawy drętwienia w kończynie górnej. Przytrzymaj piłeczkę do momentu zmniejszenia dolegliwości bólowych, a następnie znajdź w tym rejonie kolejne miejsce. Połóż się na plecach z ręką ustawioną poza łóżkiem pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Następnie skręć rękę do wewnątrz i utrzymaj to ustawienie przez dziesięć sekund.
Po dziesięciu sekundach zrób głęboki wdech. Z wydechem rozluźnij się i opuść skręconą rękę nieco niżej do momentu odczucia lekkiego napięcia w kończynie górnej. Całą czynność powtórz od trzech do pięciu razy, stopniowo obniżając rękę.
Usiądź na krześle i połóż rękę pod jego przednią częścią. Drugą rękę połóż na skroni i bardzo powoli odchyl głowę po skosie. Zatrzymaj ruch w momencie odczucia pierwszego delikatnego rozciągania w szyi lub w kończynie górnej. Należy zwrócić szczególną uwagę, aby rozciąganie było niewielkie, gdyż zbyt duże napięcie może pogorszyć objawy. Następnie, trzymając cały czas rękę pod krzesłem i blokując ruch drugą ręką, spójrz w stronę przeciwległego biodra. Samo spojrzenie powinno wzbudzić napięcie mięśni pochyłych. Przytrzymaj tę pozycję przez dziesięć sekund. Zrób głęboki wdech. Z wydechem rozluźnij się i spójrz delikatnie za siebie do odczucia minimalnego napięcia po przedniej stronie szyi. Powtórz od trzech do pięciu razy. Usiądź na podłodze i ustaw piłeczkę na przedramieniu, tak aby dłoń była ustawiona wnętrzem do sufitu. Następnie znajdź w obszarze mięśni prostowników najbardziej bolesne miejsce i dociśnij przedramię lekko do piłeczki. Ból z tego miejsca bardzo często promieniuje do dłoni. Utrzymaj tę pozycję do momentu zmniejszenia dolegliwości bólowych i spróbuj znaleźć w tym obszarze kolejny punkt. Powtórz całą procedurę od dwóch do trzech razy.
Ćwiczenie najlepiej wykonać w pozycji siedzącej. Ułóż piłeczkę do tenisa lub do golfa na przedniej części przedramienia tuż poniżej łokcia. W przeciwieństwie do mięśni prostowników, lepszą metodą będzie próba mobilizacji tkanki w różnych kierunkach zamiast dociskania. Spróbuj przemasować całą przednią stronę przedramienia, skupiając się głównie na jego górnej części. Cała czynność powinna trwać nie dłużej niż pięć minut.
Ustaw rękę odwiedzioną pod kątem dziewięćdziesięciu stopni z wewnętrzną częścią skierowaną do sufitu, tak żeby dłoń była ustawiona wzdłuż przedramienia. W pierwszym etapie tego ćwiczenia wykonujemy tak zwany ślizg nerwu, w tym wypadku pośrodkowego. Spróbuj jednocześnie wykonać skłon boczny głowy w kierunku leczonej ręki i zgiąć nadgarstek w kierunku do podłogi, pamiętając o tym, żeby palce były cały czas wyprostowane. Powtórz tę czynność powoli, maksymalnie piętnaście razy bez zatrzymywania. Następnym etapem tego ćwiczenia będzie rozciąganie nerwu. W tym celu wykonaj jednocześnie ruch głowy w stronę przeciwną, zginając rękę w stronę podłogi. W momencie odczucia naciągania przytrzymaj to ustawienie od dwóch do trzech sekund. Powtórz powoli i maksymalnie piętnaście razy.
Ustaw rękę odwiedzioną około dwadzieścia stopni. Chwyć palcami kciuk, skręć przedramię do środka i zegnij nadgarstek. Podobnie jak we wcześniejszej neuromobilizacji, możemy to zrobić w dwóch etapach. W pierwszym wykonaj powyższą czynność wraz ze skłonem głowy do ręki, co spowoduje ślizg nerwu. Natomiast w drugim etapie możesz wykonać ruch głowy w stronę przeciwną, co powinno zwiększyć napięcie w obrębie nerwu. Każdą neuromobilizację powtórz nie więcej niż piętnaście razy. Neuromobilizację nerwu łokciowego możemy podzielić na trzy etapy, w zależności od stopnia intensywności. Podczas tego ćwiczenia możesz odczuć napięcie w przedramieniu promieniujące do małego palca. Powtórz czynność maksymalnie piętnaście razy.